Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i rodzina Samosów na tapecie, czyli wyzwanie minimalistycznego życia. Kochani, właśnie Jacqueline siedzi na kibelku, nie będziemy jej przeszkadzać. Niech ona sobie później łapki umyje i weźmie kąpiel w bąbelka. Ruby, kochani, sobie teraz e, pyszne śniadanko naleśniczki wcina. Nie zrobiła, z lodówki wyciągnęła, ona zaleniwa. No i kochani, chciałabym z nią trochę poćwiczyć, bo przeczytałam w internecie, żeby zdjąć klątwę, musimy mieć jakiś specjalny eliksir bądź rzucić na siebie zaklęcia, ale my tego zaklęcia jeszcze nie potrafimy. Musimy się go dopiero naumieć. Kochana, sprzątnij. I chciałabym, żebyś najpierw zajęła się swoim ogródkiem. Tak. Zbierzemy cały plon. I później powiem Ci, co masz dalej robić. Mamuśka się myje, a Dylan, kochani, śpi. Dalej śpi, hrabia jeden, jedyny mężczyzna w naszym domu jeszcze śpi w odziedziczonym po rodzicach łóżku. Dobra, niech on się trochę jeszcze wyśpi. A Alana, kochani, po raz ostatni dzisiaj poszła... Momencik, kliknę mamie, żeby sobie wzięła talerzyk. Po raz ostatni poszła do szkoły. Ja sobie jeden dzień nimi pograłam. Udało mi się ten jeden projekt ukończyć. Jesteśmy w połowie drugiego. No i lepiej już ta odpowiedzialność, kochani, wygląda. A była naprawdę daleko, daleko i może mi się uda wyzerować. No zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, zwłaszcza że Alana upnę sobie do Ruby. Wiesz co, możesz już ćwiczyć tą magię. To jest magia nieokiełznana. Zwłaszcza że Alana, kochani, wraca do domu ze szkoły i szybko, ma tylko wolne pół godziny, szybko leci na to swoje kółko teatralne. Chciałabym, żeby po raz ostatni jeszcze poszła. Nie jestem pewna, czy to po prostu zdążymy zrobić, czy raczej nie. No, a nuż widelec się uda, zobaczymy. Dobra, Dylan, ty się chyba już, hrabio, wyspałeś. Zrobimy tak. Okropnie wygląda u ciebie zabawa, ale najpierw sobie skorzystamy. Ja już cię budzę. Weź sobie porcję i może sobie pooglądać kanał Akcji. O, film akcji sobie zobacz. O, ktoś tam dzwoni do niego. Kto? Uczta w toalecie. Dobra. <laughs> Niech będzie. O nie, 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 nie jedz tego, bo to śmierdzi. Zresztą w lodówce też nam śmierdzi. Zaraz się tym zajmiemy, ale nie rybę. Moment. W ogóle nakarm krowę, weź sobie jajka na toście i pooglądaj sobie film akcji. To będzie najlepsze rozwiązanie. Jak widzicie, robot, kochani, działa. Ty, koleżanko, mi to ładnie posprzątaj. Wyrzuć zepsute żarcie. Wysło? Czy jeszcze nie wysło? Jeszcze nie wysło. Chciałabym, żebyś... Bo najpierw obowiązki, a później zaczniemy przygotowania na urodzinki dla małej. No co? Co się dzieje? To jest czyste? Nawet tak. No już. Wywal. I miałaś zrobić pranko. No i jak tam? Coś umiesz, czy nie umiesz? Moja mała czarodziejko. Dobra, my tutaj pracujemy nad zabawą i głodem. Pani domu, jedyna pani domu, która mi tutaj została, sprząta. Jakoś teraz umie ogarnąć ich brudy. Kochani, już niedługo kończy się zima. Nie wiem jak wy, ale się bardzo cieszę. Tak, że tutaj u nas już nie będzie zimowo. Włącz. Tutaj mogłabyś mi wyrzucić. U ciebie w miarę, w miarę na instrumencie chciałabyś sobie pograć trochę. Możesz wziąć pocztę. I no, zaczniemy przygotowania. Upieczemy ciacho dla małej, ciasto kokosowe, to jest taki aniołeczek, więc dla niej to może być pewnie znowu jakieś śmierdziuchy mi przysłali. Ja się tego pozbywam. Okej, nic nie zarobiliśmy. No i Dylan, jak skończysz się bawić, to czas do roboty, na roli. Wiesz.
Nie kup, tylko sprzedaj. Sprzedaj wszystko. Już? O, dzięki. No jaki ty niewychowany jesteś. Tutaj też. Jeszcze patrzę, mamy coś tutaj do ewoluowania? Nie. Nasze pszczółki, o jest. Nasze pszczółki smacznie, smacznie, kochani, sobie jeszcze śpią, ale już niedługo będziemy mieć świeży miodek. Mhm, dobra. O, jeszcze tu. I mój drogi, um, czekaj, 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 bo ja bym chciała, żebyś ulepszył co nieco. Możesz wyładować i przenieść do suszarki. Przestań ją zagadywać! Dodaj świeczki urodzinowe, sio. Wyłącz. Schowamy. O, mamy zdjęcie klątwy. Całe szczęście, kochani, nieokiełznana magia. Zdjęcie klątwy uwolni się spod działania magicznej klątwy. Zaraz tam to zrobimy. Niech ona jeszcze poćwiczy tą magię. Kupnę sobie. Chodź, wyładuj i włóż do suszarki, bo ty to pragnęłaś, tak? Wysuszyć ciuchy w suszarce, to ja już to usunę. Możesz włączyć i coś przygotujemy na ciepło. O, możesz jeszcze pogłaskać i pobawić się z krówką. I coś przygotujemy na ciepło, nie? Żeby nie tylko słodkości, ale też było coś dobrego, a może z wykwintnego. O. No zobaczymy, co ona tam potrafi. Dopiero trzeci poziom. Ojej, mam nadzieję, że z którąś mi się uda dziesiąty poziom osiągnąć. Dobra, niech będzie to. Niech ona to zrobi. Majsterkowanie, ćwicz, skarbie, ćwicz. To Dylan, jak skończysz, to podejdź albo podjedź, bo już <laughs> jesteś taki leniwy, że zawsze musisz podjechać. No nie możemy odzyskać żadnej części. Chciałabym, żeby on stworzył mi tego imprezobota, ale no niestety wiele mi rzeczy brakuje. Więc skoncentrujemy się na czymś innym. Stworzymy czyściobota, aby jak pojedziemy do naszego sklepu, móc to sprzedać.
No i jak tam? A może wiesz co? Lepiej byłoby, gdybyśmy tego twojego chowańca wezwały. Wezwij. Dobra. Jest. O, jest pewna siebie. Dobra. I kochani, zaklęcie, zdjęcie klątwy. Mam nadzieję, że nam się to uda. Łupnijmy. Tak. Jo, jest całe szczęście. Brawo! I przyszła Alana, moment, zatrzymam grę. Chciałabym, żebyś jeszcze poćwiczyła magię złośliwą. Później sobie pójdziesz skorzystać i możesz wziąć kąpiel w bąbelka. Dzień dobry, kochanie. Jak się czujesz? Ładna dziewczynka, nie? Śliczna. Zobaczmy sobie. O, całkiem nieźle. Jeszcze przynajmniej jeden dzień do szkoły. Jakby poszła, to myślę, żeby to zaliczyła. Łypnijmy na jej samopoczucie. Nawet dobre jest, nawet dobre. Mogłabyś mi tutaj podejść i sobie skorzystać. Mama, chciałabym, żebyś to schowała do lodówki. I nakryjemy elegancko do stołu. Jeszcze mamy czas, bo jak wiecie, Alana pójdzie do swojego kółka, i, a my upieczymy jeszcze później e, brownie. No idź. Tutaj ćwiczenia. O! <laughs> Strach na wróble, kochani, także postanowił sobie poćwiczyć. Uhuhu. E, rabusie nauczyłaś, tak? Zobaczmy tego rabusia. Posiądź coś, co nie należy do ciebie. No. Dobra, niech Ruby się ogarnie. Alana, łapki myjesz, no i uciekaj do swojego kółka. Nie jesteś faktem jakoś przygotowana, ale chciałabym, żebyś jeszcze ostatni dzień tam poszła. My tutaj przygotujemy coś dobrego do jedzonka. O, i kochani, no właśnie, Alana do, na studia pójdzie, pójdzie, to sobie schowamy do wyposażenia i to, kochani, pójdzie do sprzedaży. A jakieś zabawki? Nie możemy nic zrobić. Mm, szkoda. A ulepszyć tutaj też nie możemy. Ćwicz. Tak patrzę, gdzie co by mógł zrobić. O, ulepsz. O, proszę. Ulepszaj, ulepszaj. Niedługo będzie wiosna, później lato. To nam się na pewno przyda. O nie, co tam się stało? Zawstydzenie. No to super.
A ty, moja droga, mogłabyś do niego zadzwonić. Tak, nawet w wannie, bo on się bardzo naszej Ruby ten koleś podoba. Stwórzy ładną scenografię. O, na dobrej drodze do sławy jesteśmy, moi drodzy. Oho, ho. Całkiem nieźle. Skończyłaś? Schowaj. Ja już myślę, że tak pomału zaczniemy przygotowania, zanim ona wróci. Te brownie zostawimy na później. Do kiedy to masz? Do której godzinki tam siedzisz? Do siedemnastej trzydzieści. Wiesz co? Wyjdziesz wcześniej. Mm, wyjdź wcześniej. Tak. To już powinno być zaliczone. Dobra. Mama skorzysta sobie. Ty... Wiesz co? Chciałabym, żebyś wzięła prysznic. I kochana, ale nie na kibelku, tylko wyjdziesz tutaj, podejdź. Najpierw może zdejmiemy pranie, bo to tak brzydko na urodzinach widać, a to schowam po prostu do wyposażenia Alanę. Już dzwonisz do tego swojego Supermana. Jak tam idzie? Dobrze? Może tylko jedno, żeby zdążył przed balangą. Jest zmęczony, no ale trudno. Tak to zwykle bywa, że oni zawsze są zmęczeni. Gdzie to położysz? Mm. Ale odłóż pranie do szafy. I moja droga, urządzamy imprezę dla twojej najmłodszej córki. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. O, ktoś do ciebie dzwoni. Ohoho. Uff, no niestety nie mogę, nie mogę w tej chwili, ale kiedy indziej z miłą chęcią. Dobra, przyjęcie urodzinowe nieprestiżowe. Jubilatką jest Alana. Goście, no to nasza rodzina. Wuja zaproszę. Kuzyna zaproszę także Rominę, bo to jest od strony babci Alany. A brata Luka nie znasz? Uhoho, co tu się porobiło? Zapomniałaś, ale także nie znasz tej. No to wiesz co, dziecka nie będziemy zapraszać samego. Musimy poznać jeszcze raz.
Na razie to wszyscy. I u nas w domu, nie? Zrobimy tak. Żeby to było u nas w domciu. Dobra. Niech oni przyjdą. A chciałabym, żebyś ty jeszcze swoją e, dziewczynę zaprosił. O, zaproś ją. Jak się ubrałaś? Tak, okej. A ty? O nie, zepsute. A to zaraz on naprawi. Przyszedł wujcio. Bardzo dobrze. Mogłabyś opowiedzieć śmieszną historię. Podziękować za przybycie. Porozmawiaj o teorii kolorów. Poznaj. O, kuzyn. Pogadaj o zainteresowaniach. Porozmawiaj o pokoju na świecie. Alana, co za... To znaczy Alana, Amanda, co za bezczelność. Yy, nie możemy jej tutaj rzucić czaru na nią. No, nie za bardzo. Możesz tu podejść. Z tym swoim krukiem, nie? Może brudne, kurcze, odcięli im wodę. Zapalimy lampki na choince, włączymy jakąś muzyczkę ładną, może jazz. Poprosimy, momencik, poprosimy, a tak, po pierwsze, ty chodź tutaj, kochasiu. Moment, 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 moment. Jakieś części masz w wyposażeniu, tak, dobra. Yy, po pierwsze, podejdziemy do niej, pocałujemy ją, buzi, daj. Poprosimy ją, żeby się nam przebrała. Poproś o pokazanie stroju imprezowego. O, dobra. Niech będzie. Gdzie są pozostali? No jasne, że przy komputerze, no. Przecież oni nie mogą gdzie indziej siedzieć. Możesz opowiedzieć śmieszną historię kuzynowi. Zajmiesz się trochę. Dobra, nie będziemy przeciągać czasu. Niech Alana, kochani, wypowie życzenie. Chciałabym, żebyś się przywitała. Ty ją znasz, to dobrze, a ty też. Okej. No i, kochani, będziemy śpiewać sto lat, nie? Ale podejdźcie tutaj. Simy, chodźcie. O, o, chciałbyś objąć ją, a ja ci brzydka przeszkodziłam. Chodź tu. Siostra ma urodziny, zastanawia się, duma nad życzeniem, co by chciała.
No, dmuchamy. O, kochani, zdobyła dodatkową cechę, dobre maniery. No, ona jest dobrą dziewczynką, tak wam powiedziałam. I chciałabym, żeby ona była simką rodzinną. Mogłabyś zawołać wszystkich na posiłek. Chodźcie, chodźcie, goście. No, Amanda! Ojeju, trochę mi słońce teraz przeszkadza. Wiesz co, chciałabym, żebyś jeszcze raz ją poprosił o pokazanie stroju imprezowego. Pochlebiaj dziewczynie. Przypomnę, że to jeszcze jest dziewczyna. Możesz opowiedzieć śmieszną historię. Poznaj, bo teraz występujesz w roli matki naszego Dylana. Porozmawiaj też z bratankiem. No i z bratem. Chciałabym, żebyś z bratem trochę porozmawiała, bo to na pewno są wasze ostatnie chwile. Jak widzicie, Cezar jest bardzo stary, tak samo stara jest nasza Jacqueline i podejrzewam, że już niedługo ona pożegna się ze swoim życiem. Mogłabyś przeprowadzić ze siostrą ożywioną rozmowę, okaż jej podziw. Pogratulujemy jej, jak tylko znajdę. O, gratuluj. O, właśnie o to mi chodziło. No właśnie, jak widzicie, zbliża się do końca swojego życia. Więc niedługo podejrzewam, że ona umrze. Niestety. Mój drogi, poflirtuj. Poślij pocałunek. Możesz porozmawiać z nim. A co nie możemy? To ja sobie dodam ich do grupy. I muzyczka, nie? Mamy tutaj tak, mamy muzyczkę. Zmienimy stację na jakąś romantico i potańczymy sobie razem z Amandą. A dlaczego by nie? Tutaj teraz są sami dorośli simowie. Niech oni sobie potańczą. Wy, dziewczyny, mogłybyście sobie e, porozmawiać, pochwal strój, podziękuj wujowi za przybycie, pogadaj o marzenia.
Możesz także opowiedzieć dowcip. E, mama, ty prezent jej dałaś wszystko, co ja tam planowałam, tak? Sobie sprawdzę. A tu... Mhm, chyba tak. Tak mi się wydaje. Dobrze, to jeszcze popraw siostrze humor. Przeprowadzimy ożywioną rozmowę. Mama ci oczywiście pochwali szczerze. Pogratuluję. No i przeprowadzi z tobą, czy już tam kiedyś przeprowadzała, babską rozmowę. Kochana, bo widzę, że tutaj śmierdzi mi, chciałabym, żebyś może nie magię, tylko posprzątaj własnoręcznie, bo tak nam zalatuje i mogłabyś się także do tańca podłączyć. Jak najbardziej taniec musi być. Tutaj sobie ona rozmawia ze starszymi. Mówiłam, że kochane dziecko, podziękuję jeszcze raz wujowi za przybycie. Opowiemy mu dowcip. Poprawimy mu humor. Kuzyn od strony właśnie matki gdzieś sobie polazł, nie wiem gdzie jest. Mam nadzieję, że albo poszedł do domu, a nie siedzi przy kąpie tutaj na górze. Pewnie przy kąpie. No właśnie, przy kąpie. Jak zwykle. Jak zwykle. No, oni sobie tutaj tańczą, ruszają, gibają, a ci sobie plotkują. Kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek wyzwania minimalistycznego życia. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No a teraz już się z Wami żegnam i jak zwykle mówię Wam pa pa!